Uciekają przed biedą, głodem i reżimem. Są gotowi na niezwykle długie trasy, rzadko szczęśliwie ukończone. Jest i trasa przez Jemen do Włoch, albo przez Sudan i Egipt na półwysep Synaj. Tam na uchodźców czekają przemytnicy, którzy mają pomóc w nielegalnym przedostaniu się do wymarzonego Izraela.
The immigration office or better than uh, refugee program the Western countries does, because they help you to get what you want.
Jest wielu przemytników, ich rola jest olbrzymia. Moje życie akurat odmienili. Są sprawniejsi niż urzędy emigracyjne. Przemytnicy dają ci to, czego chcesz.
Ta wiara setkom pomaga, ale tysiące gubi.
Było naprawdę bardzo groźnie było i niebezpiecznie byli.
Mogą okraść albo sprzedać, co ma miejsce na półwyspie Synaj. Hendi Alazazi z organizacji pomocowej od miesięcy monitoruje pustynną śmierć. Wie, że za tragedią kryją się Beduini, którzy porywają uchodźców albo ich odkupują od przemytników. Pozbawiony wszelkich pieniędzy uchodźca może się wyzwolić, jeśli za siebie zapłaci. Zazwyczaj to nierealne, dlatego w głębi pustyni można natknąć się na ich ciała. Hendi, dokumentując znajdowanych bezimiennych, zauważał, że są oni charakterystycznie okaleczeni. Mają ślady usuwania organów.
After take whatever they like, or the doctor take it from this body, after take the body.
Po tym jak wyjmą to, czego potrzebowali, jak lekarz przeprowadzi operację, wyrzucają ciało na pustynię. Jeśli nie znajdą przy mnie adresu rodziny, nie będą wiedzieli, gdzie się zgłosić po okup, będę siedział przykuty łańcuchem bez wody przez dwa tygodnie. Wtedy sprzedadzą moje organy, na przykład płuca.
Al-Azazi wiedział, że uciekinierzy z rogu Afryki są wykorzystywani seksualnie i do pracy przy plantacjach marihuany, ale poszywane ciała go zdumiały. Gdzie tu operować?
Before a few years, I heard from one Bedouins about the spare parts, body spare parts.
Kilka lat temu słyszałem od Beduinów o handlu organami, ale nie wierzyłem. Na pustyni taka operacja wydawała się niewykonalna.
But I can't accept.
Jest jednak prosta, gdy dysponuje się specjalnymi lodówkami i mobilną kliniką. W nieoficjalnej rozmowie z amerykańskim dziennikarzem członkowie beduińskich plemion przyznają, że zamówienia otrzymują bezpośrednio od lekarzy w Kairze.
اللي عنده عيل كلينيك الخاصة، اللي عنده مش عارف ايه، عادي يعني. المعلومات اللي عندي السواركه بيجيبوا الدكتور هذا.
Najczęściej zamawiane są nerki, wątroby i rogówki. Egipt zajmuje trzecie miejsce w świecie, za Chinami i Pakistanem w handlu organami. Dziennikarze pokazują zdjęcia patologowi z Kairu, walczącemu z dramatycznym procederem. Rozpoznaje, że operowani podczas zabiegu jeszcze żyli.
Są dwa rodzaje blizn, jedne pośmiertne, a drugie operacyjne.
خياطة post mortem autopsy، يعني في عنده نوعين، عملية وبعدين autopsy. Stitches.
Na wszystkich ciałach szwy są w tych samych newralgicznych miejscach. Wyciągnięcie organu zabija człowieka w przeciągu kilku godzin.
Tu jest wątroba, obok nerka.
Yes, it is the, the area here is near the liver and near the kidney here. واسيبه يموت.
Mafia nie dba o to, czy ktoś przeżyje taką operację, czy nie.
ما ده دول المافيا دي ما يهمناش ان هو يعيش أو يموت.
Przy otwieraniu znieczulają, ale nie dlatego, że się martwią o ból.
يعني برضه عشان الناس تبقى فاهمه ان هو بيسرق الأعضاء دي، ده بيسرق حياته.
Nie chcą, by się wyrywali i krzyczeli.
Nagromadzone zdjęcia i dziennikarska interwencja doprowadziły do uwolnienia jednej liczącej dwieście pięćdziesiąt osób grupy z rąk beduińskiego gangu. Nie ma jednak żadnej gwarancji, że przerażający proceder nie trwa dalej.